Yo, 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 siemka, siemka, to znowu ja. A dzisiaj na luźno mam 55 stopów gdzieś, jest godzina, nie wiem, czy będzie widać, o, 8:01, a ja zrobiłem już i lecę na kolejne. Pewnie jak z tytułu wiecie, mamy nową halę, filię, że tak powiem, więc jest super. No jest dalej na rejon, nie da się ukryć. Jest dalej, bo miałem minutkę, teraz jak są korki, to ja nawet z pół godziny muszę jechać. Ale jak nie ma korków, to nie wiem, 8 minut, więc nie ma źle. No nawet jak mi się trafi Okoniowa, to jadę sobie potem tam przez te całe Ligoty czy coś tam. Mijam jakby na Rudę i już jestem w sumie na Okoniowej, więc też jest jakiś plus, powiedzmy, wtedy. No a tak nie ma źle, no fajnie, fajnie, hala jest zajebista, fajnie cieplutko, kurde, równiutkie podłogi, no. No jest dobrze, jest dobrze, nie da się ukryć. No mam mało roboty, tak jak wam mówiłem. Piździ jak nie wiem, więc robi się średnio, jakbym skończył sobie do pierwszej, tak na luzie, na luzie, to będę zadowolony. A jak nie, czy skończę potem tam o drugiej, czy nawet do trzeciej, a to bym musiał chyba bardzo powoli robić, albo musiałoby się mocno srać na rejonie. Może mi się uda potem pokazać wam trasę, jak wracam na co? Na obiekt, ale jest, no jest przepaść, jest przepaść na duży plus, jak dla mnie. I tyle, jeszcze coś się tam będę odzywał, jak robota idzie. I w ogóle. No i dobra, działamy, jest godzina 9:37, zrobione 12 punktów na razie. Nie gonia się, tu jakaś czegoś na kasa, tu coś tam, ale nie ma źle. Teraz wiem, że na pewno nikogo nie będzie i albo nie będzie gotówki, albo nikogo nie będzie. I w ogóle, więc tak to będzie. O, widzę, że koleżanka już jedzie z paczkami. Nie wiedziałem, że ona tu też jeździ. Chyba dopiero zaczyna, bo jeszcze maski nie miała. Ona zawsze w masce, nigdy bez maski nie widziałem. No. Więc jedziemy teraz to jeszcze na Fredry, potem Sobocińskiego, potem Żurawią, jakieś Jankiego i już będę mógł na Bażantów jechać. Jak o 10 wjadę na Bażantów, no to o 12 teoretycznie powinienem mieć koniec i w ogóle. No i tak to wygląda.
Kurde, jeszcze mówię, na Żurawią muszę jechać. <laughs> Nie muszę jechać, bo nic tam nie mam. No i to mnie się podoba się mi się to. Że w sumie i tak muszę tam trochę na Żurawią wjechać. Na te bloki. Ale to nie muszę po nich latać. To już jest duży jakiś tam plus. W ogóle ciekawe, czy chłopaki tu już są, czy ich nie ma.
Co robi?
Jak nie zrobił?
No nie wiem, on mówi, że trochę wcześniej jesteś.
No ja wiem, a przejeżdżałem, to gadam, zapytam się. No,
Nie, tam robi teraz te paczki, ale jeszcze pewnie coś dołożą mu.
no, to ja przyjadę później, nie?
Spoko.
Po pierwszej, po 12.
No dobra.
No, dobra. To na razie, hej. No, tak to wygląda. Wiedziałem, że nie będzie miał jeszcze dziewiątej nie ma. Chociażbym mu wczoraj powiedział, że potrzebuję, bo się gdzieś tam śpieszę albo coś, to by mi przygotowali, to nie ma z nimi problemów, to nie mogę powiedzieć, ale... Bo to ja z nimi... O, kurde dziury, zawsze dobrze z nimi żyję i idzie się zawsze z nimi dogadać. Ta zbożowa mnie dzisiaj zatrzymuje, no bo o 15 odbiór, to skończę o 12, no i tam na tym... Na czym? Na Bażantowie tam, no po 14 no już mają gotowe, czasami przed 14. To jest tam jakiś kurde plus, bym mógł skończyć koło tej 14 już. No ale dobra. Na spokojnie sobie to dzisiaj zrobimy. Tyle. Dobra, jesteśmy, wjeżdżamy na tego, na tą w sumie Żurawią, ale na Sobańskiego. Dobra, tam jeden stop mi odejdzie. Bo se pan podjedzie po nią, ale dopiero później, więc nie muszę lecieć na ostatnie piętro, a nawet ciężka, więc to lubię. Dobra. To mam. Kurde, jak to ugryźć? Tu sobie pojechać teraz, zrobić Grodera i Krogulczą. I tak będzie najlepiej. Dobra. To cofiemy. Jest mniej roboty, dlatego nagrywam ten odcinek dla was, żebyście nie zapomnieli, jak to wygląda. Tam się pytaliście też o live, ale nie wiem. Na razie takiej weny live'owej nie mam. O, dobra, uciekam. Dobra, lecimy.
Może jakoś tam wpadnie, też będzie jakoś mniej roboty i w ogóle, no ale tak jak wracając do tego, kurde, nowego obiektu, no to jest, dla mnie jest bajeczka, no bajeczka, super, fajny, ciepło, toalety są, automaty vendingowe nam dadzą dopiero od poniedziałku, teoretycznie mają być, praktycznie zobaczymy. No jest to na plus, jest trochę dalej, ale warunki są fajne. Zaje fajne są. To w sumie bardzo blisko do A4, bo zjeżdżasz z A4, tak naprawdę przejeżdżasz 500 metrów, jesteś już na bazie, nie? Tam byle kto też nie wjedzie, rejestrację sczytuje, kamerka. I w ogóle, no jak powiesz, że przyjechałeś po paczkę albo coś na depot, albo paczki przywiozłeś, no to cię wpuszczą, ale musisz potem tam już jak będziesz na depocie powiedzieć im, że wyjeżdżasz, oni to odhaczą i dopiero wtedy cię wypuszczą, tak to cię nie wypuszczą z tego obiektu, nie? No jest to tam jakoś pomyślane, są jakieś zabezpieczenia, żeby byle kto też tam nie wjeżdżał i w ogóle, więc wydaje mi się to na plus. No potem jak tam się uda, to trasę wam pokażę, no wiadomo, potem już na samym obiekcie pewnie nie mogę, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecę. Było na żyletki, powiem wam, że to tak <laughs> dosyć fest ciasno. No ale tam bych w prawo się nie zawinął, musiałbych tam kombinować na 2-3 razy. A nie chciałbych tam, żeby mnie pociągło do tego kurde rowu, a jest ślisko tam, sam lód. No i teraz gadam, kurde, może się uda, nie? I tak, no kurde. Ma się to w oku mniej więcej, że wiesz, czy się zmieścisz, czy się nie zmieścisz. Nie każdy to posiada takie umiejętności, że tak powiem. Niby to głupio brzmi i w ogóle co to za umiejętności, ale no tak jest, tak jest. Właśnie, że widzisz to, że się zmieścisz, nie? Czasami to może być mylne i się nie zmieścisz <laughs> i jest klops. Ale nie ma źle, ktoś dzwoni. Halo? Kurier? Tak, tak, byłem, byłem. Proszę bardzo, również pozdrawiam. No. I tak to właśnie wygląda. Pociąg se pomyka. Jedziemy teraz na szkołę policji. Mam nadzieję, że uda mi się pociść te dwie paczki im. No i zobaczymy, co dalej.
Tak to właśnie wygląda. Ida se po nie. Szlabany się otwierają. Dobra. Mamy to. Jedziemy. Wczoraj się nie udało tej jednej paczki popchać. Powiedzieli, że tego nie odbiorą, bo tam do tych słuchaczy, co ten, się uczą, nie odbierają przeważnie. Zrobiłem odmowę, ale dzisiaj była. Nie chciało mi się już lecieć na magazyn i powiedzieć, że tej paczki oni nie odbiorą. Dobra, wziąłem ją. Zobaczymy, może dzisiaj się uda, bo jeszcze jedną właśnie pakę mam. Jak to będzie wyglądało. Nie wiem, kto będzie na dyżurce, bo jak będzie ten sam co wczoraj, no to się nie uda tego pociś. Ale zobaczymy, co mi powie. Dobry! Dobry, Mam dwie paczuszki.
Dzień dobry.
Jedna do pana Piotra.
No, no, jest tak.
Ja? A drugą mam do pani Agaty.
Nie wiem, kto to jest, nie mam pojęcia.
Nie, mam napisane sekretariat. I tyle.
Sekretariat czego? WDW?
Chwila, może na skanerze będzie więcej napisane.
Sekretariat, nie przeczytam, WDIW?
Zaraz panu powiem. WDIW, no.
WDIW. Dobra, to ten sekretariat niech pan mi do, bo to na pewno będzie do jakiejś słuchaczki. A ty...
Do nowy magazyn?
Ja tam, jak tam auto pojechało W prawo, tam na ten nowy Wie pan, To pan zadzwoni i Piotrek tam będzie, nie?
w prawo. Na ten nowy magazyn. Ja wiem, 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 wiem. Dobra, dobra, dzięki wielkie. No. I tej jednej paczki, której wczoraj się nie dało tutaj sprzedać, tej właśnie, co dałem temu panu policjantowi, nie udało się sprzedać. A dzisiaj bez problemu powiedział, że weźmie, nie ma problemu. Można, można. Wszystko zależy od ludzi, nie? Trzeba ino chcieć. Dobra, jada tu na ten nowy magazyn. Dōm ta paczka, szkoda, <laughs> że mi tego też nie odebrał. Już bych se nawrócił i leciał na Wspólną. Nie na film, nie? <laughs> Ino na ulica Wspólną, żeby nie było. O, będę tu pierwszy wjeżdżał na ten śnieg dzisiaj. A już się tu prosi, żeby tu bokiem wjechać, <laughs> kurde. I w ogóle, no dobra, lecę tu na ten magazyn, kurde, które to były drzwi, już nie pamiętam. Ale tam jest dzwonek, to będzie tamto. Dobra. No i dobra, dobra, 12 tam 30. Tak zaczęło się psuć w ciągu dnia z tymi doręczeniami, że to jest jakaś porażka. Tego nie ma, tamtego nie ma, ten nie odbiera, tamten to, tamten odmowa, ten, tu mu mama nie pozwoliła odebrać paczki. Tu, o, same wszystko pod górkę, nie? No to jest jakaś masakra się dzieje. No ale dobra, 12:30, zostały mi tu dwa punkty, a w sumie pod jedną klatką. Jeden budynek, dwa Mieszkanie. Tak to chciałem właśnie powiedzieć, więc dzisiejszy odcinek taki króciutki sobie był. Zrobić tam odbiory, no ale na razie jest pół do pierwszej, a gdzie tam koło 14. Więc półtorej godzinki, godzinka luziku, nie w ogóle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Mua, kurwa! Buziaczki, nara.